W tym momencie znajdujemy się przy sklepie przy drodze sześćdziesiąt osiem, a dokładnie przy sklepie z ubraniami, gdzie w tym momencie dzieje się napad. Czterech zakładników, trzech napastników. Przyjechał F I B, Sang. Wszyscy czekają na negocjatora, który ma wynegocjować działania, jakie zostaną podjęte w tym napadzie. Czekamy na więcej informacji. Za kamerą stoi Eusebe Dupu i będziemy was informować o wszystkim, co się będzie działo. Dziękuję bardzo. Dobrze. Spotkaliśmy pracownika F I B, który powie nam dokładnie, co tutaj się dzieje. Proszę pana, co się dzieje?
Jest napad na sklep odzieżowy. Są porwani zakładnicy. Tam już widzę, że się rodzinka ustawia, najpewniej będzie chciała coś zrobić.
Ale my chcemy przeprowadzić wywiad.
Już stanęła za, pan, e, za pana plecami.
Weazel News.
Funkcjonariusz już do nich e, podszedł.
Ja nie jestem.
Znaczy, nie jesteśmy z Weazel. Chodź, czekaj trochę.
Auta, przyjeżdżają auta w okolicach górek, możliwe, że ktoś się tam rozstawi, ale patrolujemy cały teren na szczęście.
On, on,
Także radzę wszystkim, którzy e, widzą te relacje, nie przejeżdżać w tych okolicach e, właśnie sześćdziesiąt osiem, ponieważ trwa napad, mogą paść strzały.
oni będą strzelać do
Oczywiście. Kiedy będzie trzecie ostrzeżenie? Zakładam, bo będzie na pewno.
Nie wiem, nie jestem w stanie e, tego określić, nie jestem, e, nie konsultowałem się też z negocjatorem, więc nie wiem. Możliwe, że będzie, ale nie wiadomo. Wiem, że mają bardzo szybkie auta.
Dobrze. Z tego, co się dowiedziałem, mają odjechać tym białym Pagani, który tam stoi. Czy wszystkie informacje, jakie pan przekazał, które mógł pan przekazać, już pan powiedział?
No tak, e, w zasadzie. Możecie porobić tam fotki samochodów, jak chcecie, nie ma problemu. Możecie poglądać, porobić zdjęcia wszystkiego.
Okej, super. Dziękujemy bardzo, panu bardzo za wywiad.
Do widzenia.
Dobrze, mamy tutaj świadka. Proszę pana, jakie emocje pan odczuwa w tym momencie? Przecież to jest napad oczywiście, tak?
No kurczę, nie wiem właśnie. Y, widziałem tam mają, nie, nie wiem, ile mają zakładników, ale mają bardzo dużo.
Wjazd
Y, w tym jest tam mój kolega.
Radzę się odsunąć, wjazd będzie, panowie.
Radzę się odsunąć.
W momencie dostałem szybką informację. Trzecie ostrzeżenie, będzie interwencja policji, Sangu i F I B, więc będziemy w tym momencie, jakby to powiedzieć, zawijać manatki, ponieważ właśnie w tym momencie, bo możemy zostać rozstrzelani.
O!